Witaj w taśmie numer dwa. Jeżeli to oglądasz, to zapewne chciałbyś wybrać nowy język do nauki programowania. Ja mogę Ci w tym pomóc. Zresztą ja jestem w tym czyśćcu dla programistów i nie wyjdę z niego, dopóki nie nagram wszystkich taśm na temat wszystkich języków programowania i wszystkich frameworków. Omówimy dzisiaj Cobola, Pythona, Java, P H P, JavaScript, C Sharp oraz język Go. Więc do dzieła i powodzenia. Swoją przygodę zaczynamy od języka COBOL, który jest jednym z najstarszych języków programowania i jest używany do dzisiaj. Skąd jego nazwa? Chcieli po prostu stworzyć język programowania, który swoją składnią będzie przypominał język angielski. Czasów twojej prababci tak wyglądały komputery, więc teraz rodzi się pytanie, kto był na tyle odważny, żeby stworzyć w miarę ludzki język programowania jak na tamte czasy? Grace Murray Hopper. Poza tym, że była kontradmirałem floty amerykańskiej, dzięki niej mamy określenie bug i debugging, ponieważ kiedyś znalazła prawdziwego buga w taśmie w tych dużych komputerach. Oczywiście rodzi się pytanie, jakim cudem na tle innych języków programowania właśnie ten żyje z nami już sześćdziesiąt lat, a być może jeszcze dłużej. W internecie można znaleźć opinie wielu innych słynnych programistów, którzy twierdzą, że czytanie składni COBOL deformuje mózg. Sam COBOL ma wiele ograniczeń, nie ma w nim dynamicznej alokacji pamięci, nie możesz się odnieść do systemu operacyjnego oraz nie ma w nim rekurencji. Powodem jego nieśmiertelności są duże serwery I B M-u, które obsługują jeszcze karty kredytowe, lotniska oraz wiele innych rzeczy. Do czego więc służy ten COBOL? Otóż on dba o dane finansowe co do przecinka, co jak na tamte czasy robi bardzo wielkie wrażenie, oraz dba o dużą ilość informacji w formacie rekordów. Dlaczego więc warto zostać programistą COBOL? Otóż programiści COBOLa są tacy starzy, że zaraz umrą, więc ty możesz ich zastąpić i możesz w ten sposób zostać programistą nie pięć K, nie piętnaście K, ale pięćdziesiąt K. Jak wygląda kod COBOLa? Otóż jest to składnia proceduralna, która mi osobiście przypomina troszeczkę S Q L-a. Zawiera on sześćset specjalnych słów, więc jak się już ich nauczysz, to będziesz wiedzieć wszystko. Twój program składa się z divisions, który zawiera w sobie kolejne sekcje, która zawiera w sobie wiele paragrafów, które zawiera w sobie więcej sentencji, które zawierają kolejne deklaracje, a potem same znaki. Zanim pojawiły się dyskietki, programy były zapisywane na specjalnych kartkach papieru, co wymusza na COBOLu specyficzną strukturę kolumnową. I jak widzisz, prawdziwy kod COBOLa może być zapisywany między kolumną ósmą a siedemdziesiątą drugą, więc mamy pewne ograniczenia, jeśli chodzi o ilość kodu na dany wiersz. Jak zacząć? Zapewne chciałbyś programować wewnątrz Visual Studio Code. Spokojnie, cała instrukcja znajduje się na moim blogu. Musisz zainstalować OpenCOBOL I D E, to ci zainstaluje odpowiednie biblioteki, kompilatory do COBOLa i tak dalej. Tutaj wewnątrz tego instalatora wybierz jakąś sensowną ścieżkę, bo będzie ci to potrzebne do zmiennych środowiskowych systemu Windows, które później będą potrzebne do specjalnych dodatków Visual Studio Code. Spokojnie, co nie? Później to możesz zignorować, dodać odpowiednie zmiany środowiskowe path, żeby, y, można było zrozumieć, co ty chcesz zrobić z tym COBOLem i dodać takie jeszcze zmiany środowiskowe dla danego użytkownika. Oto dwa dodatki do Visual Studio Code, które są kluczowe, jeśli chodzi o pisanie składni COBOLa wewnątrz Visual Studio Code. Napisałeś więc już swój pierwszy Hello World, teraz jak to skompilować? Otóż wpisujesz takie polecenie do konsoli w terminalu, czekasz, aż wygeneruje ci się plik exec i pozostało nam go tylko uruchomić.
I jak widzisz, mamy napis Hello World. Jak przechowywanie zmiennych w Cobolu wygląda? Ta dziewiątka informuje nas, że tutaj będzie jakaś cyfra i będzie miała ona trzy znaki, a po przecinku będziemy mieć jeszcze dwa symbole, co znaczy, że całe to wyrażenie informuje nas, że zmienna może przechowywać taką wartość. Tutaj mamy A, co informuje nas, że tutaj możemy umieścić zmienną do sześciu znaków, która będzie mi przechowywała jakieś znaki alfabetyczne. Natomiast X informuje mnie, że ta zmienna przechowywała jakieś pięć elementów alfanumerycznych, czy to będzie, jak widzisz, litera, cyfra oraz znak specjalny. Mogę także grupować swoje zmienne. Jak widzisz, tutaj jest e, jakaś cyfra, która będzie przechowała trzy symbole, więc mamy tutaj, wszystko się zgadza. Tutaj mamy na przykład alfanumeryczną zmienną, która przechowuje mi piętnaście znaków, ale jak wiesz, Cezary Walenciuk przekracza, ma ich szesnaście, więc później jak uruchomię ten kodzik, to możemy zobaczyć, że napis Cezary Walenciuk został mi tutaj urwany i jak widzisz, mamy tutaj zastosowanie wyrażenia display, która mi wyświetla moje zmienne, które zadeklarowałem wcześniej. I tak przechodzimy do następnego języka, czyli Pythona. Statystycznie Python wygrywa, jeśli chodzi o liczbę terytoriali w internecie. Dodatkowo jest on na drugim miejscu, jeśli chodzi o liczbę wyszukiwań w wyszukiwarkach. Dlaczego więc Python jest taki bardzo popularny? Moim zdaniem wynika to z trzech powodów. Po pierwsze, jest on bardzo łatwy do nauki w stosunku do innych języków programowania. Dodatkowo w stosunku do innych języków programowania fantastycznie się on nadaje do data science i do tworzenia sztucznej inteligencji i niestety inne języki programowania w tym kuleją. Został on stworzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przez Guido van Rossum. Jego nazwa niekoniecznie pochodzi od węża, tylko od latającego cyrku Monty Pythona. Co możesz robić w Pythonie? Możesz na przykład stworzyć kod po stronie serwera, który będzie wyświetlał stronę internetową w Django. Możesz zrobić analizę dużych danych, na przykład grubej ilości tekstu. Możesz zrobić sztuczną inteligencję, która będzie analizowała twarze. Możesz napisać prosty skrypt dla adminów. Jak widzisz, Python ma wiele możliwości. Jak zacząć swoją przygodę z Pythonem? Bardzo prosto, trzeba go tylko zainstalować, a potem w wierszu poleceń sprawdzić, czy jak wpiszesz Python, to zmiana środowiskowa Windows została zatwierdzona i możesz w ten sposób już testować swój kodzik. Do Visual Studio Code dodaj tylko te rozszerzenie. Zabawę możesz zacząć od utworzenia pliku po prostu z rozszerzeniem py, albo utworzyć sobie interaktywny notebook i tak sobie sprawdzać kodzik w Pythonie. Python jest językiem dynamicznym, znaczy to, że przy każdej zmianie nie musisz deklarować jej typu. Dodatkowo jest to silny typowalny język, znaczy to, że nie będziesz miał jakichś dziwolągów przy deklarowaniu zmiennych. Python jest bardzo przyjemnym językiem programowania. Jak widzisz, przy małej ilości kodu mogę sobie utworzyć tuplety, listy, słowniki oraz wiele zmiennych i przypisać do nich tą samą wartość. Sam język Python nie zamorduje ciebie, jeżeli stawisz średnik, jednak prawdziwy programista Pythona powie ci, że musisz użyć pewnych nawyków, żeby zostać lepszym programistą. Jak widzisz, Pythonowi nie jest potrzebny średnik, ale także nawias klamrowy. Żeby zadeklarować oddzielny blok kodu, na przykład wewnątrz ifa albo pętli for, po prostu trzeba zastosować cztery spacje zazwyczaj, albo tabulację i w ten sposób masz oddzielny blok kodu. W Pythonie mogę zadeklarować sobie anonimową funkcję. Znaczy to, że Python jest także językiem funkcyjnym, ale także jest on językiem obiektowym, w takim, którym mogę zadeklarować sobie klasę i zrobić dziedziczenie. Na końcu uruchomimy ten kodzik i zobaczmy, czy w wyniku działania konstruktora wyświetli mi się cena dwieście.
Idziemy dalej. Java zdominowała świat i widać to zwłaszcza nawet dzisiaj w Polsce po ofertach pracy. Java stała się taka popularna dzięki temu, że można ją uruchomić wszędzie, na Windowsie, na Linuxie, na Androidzie, na iOSie i tak dalej. Java została utworzona w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku przez Jamesa Goslinga w firmie Sun Microsoft Systems i stworzył także do niej taką fajną maskotkę, Duke'a. Statystycznie Java sobie radzi bardzo dobrze. Jak widzisz, jest ona na drugim miejscu, jeśli chodzi o liczbę terytoriali w internecie, jest ona na trzecim miejscu, jeśli chodzi o liczbę wyszukiwań w wyszukiwarkach. Co możesz robić przy pomocy Java? Możesz oczywiście utworzyć sobie aplikacje webowe, backendowe, REST A P I przy pomocy Springa. Możesz oczywiście obsłużyć sobie rurę, którą przepływają dużą ilość danych, no i oczywiście możesz tworzyć sobie aplikacje mobilne na Androida i większość ludzi ma taki telefon. Java przyniosła ze sobą pewną rewolucję. Przykładowo masz kod C plus plus, jeżeli go skompilujesz, to będzie powiązany z danym systemem operacyjnym. Natomiast kod w Javie skompiluje się do kodu bajtowego. I ten kod bajtowy potem może być interpretowany przez jego wirtualną maszynę i ta wirtualna maszyna może obsłużyć potem wszystkie systemy operacyjne, jakie istnieją. Znaczy to, że nie musisz ponownie kompilować kodu Java, żeby go uruchomić na innym systemie operacyjnym. Dopóki twój system operacyjny ma Java Runtime Environment, możesz uruchomić kod w Javie. I stąd powstało takie powiedzenie od Javy: napisz raz, uruchom wszędzie. Java jest językiem statycznym oraz językiem silnotypowalnym, więc ma on swoje typy logiczne, znakowe i liczbowe. Dodatkowo ma on swoje wysokopoziomowe bariery, jak garbage collector, więc nie musisz się martwić o pamięć, jak na przykład w C plus plusie. Ma oczywiście sprawdzanie w trakcie kompilacji kodu, czy typy się zgadzają, no i możesz także skorzystać z refleksji. Aby zacząć swoją przygodę, wystarczy zainstalować odpowiednie J D K. Visual Studio Code musisz zainstalować oczywiście odpowiednie dodatki, tak jak z każdym językiem programowania, żeby programowanie w Javie było dla Ciebie łatwe i przyjemne. Nie oszukujmy się jednak, że w prawdziwym życiu zapewne będziesz korzystał z IntelliJ'a do pisania kodu w Javie, a nie z Visual Studio Code, który jest w miarę uniwersalnym edytorem do wszystkiego, dlatego fajnie się prezentuje w tym filmiku. Utwórz teraz plik z rozszerzeniem Java. Składnia Java jest podobna do rodziny języków C. Aby uruchomić jakikolwiek kod w Javie, niestety muszę go zawrzeć wewnątrz klasy. Jak widzisz, mam tutaj metodę statyczną static void main. Jest to metoda główna, która się uruchomi przy uruchomieniu mojej aplikacji. Jak widzisz, utworzyłem sobie zmienną string text z napisem dzięki, ale niestety jej nie użyję. Natomiast utworzyłem sobie metodę, która jak widzisz jest metodą statyczną wewnątrz tej klasy. Ma mi zwrócić string, czyli napis i w nawiasach nic nie ma, więc ona nie przyjmuje żadnych parametrów. I zwrócę sobie napis dzięki za komentarz. I to wszystko, jeśli chodzi o ten kod. Teraz pokażę Ci, jak utworzyć kod bajtowy w Javie, a później przy pomocy innej komendy uruchomimy ten kodzik, który właśnie napisaliśmy. W Javie programujemy obiektowo. Znaczy to, że mamy oczywiście klasy, te klasy mają swoje konstruktory, swoje pola prywatne, swoje metody. Klasa może dziedziczyć po kolejnej klasie i możemy oczywiście tworzyć instancję danej klasy i wykonywać jej metody. Warto zaznaczyć, że od Java osiem zero mamy także wyrażenia lambda, znaczy to, że Java także może być traktowana jako język funkcyjny.
Nadeszła ta chwila, aby omówić P H P. P H P było prawdziwą rewolucją. Wyobraź sobie, że do kodu H T M L mogłeś załączyć logikę po stronie serwera i w zależności od tego, co tam użytkownik zrobił, mogłeś coś innego wygenerować. Super, co nie? Czy to była rewolucja? Oczywiście, że tak, ale P H P może jest już martwe, bo jest, istnieje tyle technologii, tyle języków programowania, które robią dokładnie to samo, że mógłbyś powiedzieć, że tak, w-, trzeba pro-, programować w Pythonie, ale pomyśl sobie o tym, że statystycznie siedemdziesiąt osiem procent internetu to jest P H P, więc P H P wciąż jest najbardziej popularniejszym backendowym frameworkiem. Dodatkowo P H P oferuje Ci wiele wspaniałych C M S-ów, WordPress, pomyśl sobie, ile blogów jest na Word-, WordPressie, pomyśl sobie, ile sklepów jest na Magento, no i pomyśl sobie, że masz wspaniałe frameworki w P H P jak Laravel i Symfony. Dodatkowo warto zaznaczyć, że Facebook był kiedyś napisany w P H P. Obecnie jest oczywiście napisany w dziwnej formie P H P, jest kopiowany do języka C, ale rzeczywiście był stworzony w P H P. Dodatkowo sama Wikipedia jest napisana w P H P oraz wszystkie jej mutacje i klony. P H P zostało utworzone w dziewięćdziesiątym czwartym roku przez Rasmusa Lerdorfa. Jest to skrót od Personal Home Page. Brzmi to niestety bardzo lamersko, jeżeli chcesz zdominować cały internet, dlatego później mamy inny akronim P H P Hypertext Preprocessor. Teraz tak, żeby ci się nie pomyliło, P H P powstało przed JavaScriptem, dlatego to jest prawdziwy boomer internetu i kto wie, pierwsza cegiełka, by tworzyć strony internetowe, tak jak teraz widzimy. P H P jest kombinacją języka C i języka Perl, jednak warto zaznaczyć, że przez te różne swoje ewolucje w sumie jest mieszanką różnych pomysłów, także języków obiektowych, dlatego załączam taki obrazek. Na P H P można narzekać, ale pamiętaj, że jest aż siedemdziesiąt osiem procent szansy, że jak dostaniesz stronę od klienta, to zapewne backend jest napisany w P H P. Jak więc zacząć swoją radosną przygodę w P H P? Możesz po prostu ściągnąć sobie plik zip, a w nim będą zawarte wszystkie potrzebne pliki exe i D L-ki związane z P H P, wrzucić sobie je na dysk C. Później trzeba dodać zmienną globalną w systemie Windows, tak jak tutaj widzisz na obrazku. Jak widzisz, folder P H P mam na dysku C. Potem możesz utworzyć, zmienić plik P H P init, jak tutaj właśnie sobie zrobiłem z gotowego jakiegoś tam pliki, pliku development sobie utworzyłem taki plik, ok. Potem po restarcie systemu sprawdzić, czy P H P działa Ci w konsoli, tak jak tutaj widzisz na obrazku. Ale możesz oczywiście także zainstalować cały serwer. W systemie Windows możesz rozwiązać ten problem na dwa sposoby. Albo w I I S zainstalować C G I, który będzie rozumiało P H P, albo zainstalować sobie XAMPPa, który Ci zainstaluje serwer Apache w taki sposób i będziesz mógł sobie potem przemielać plik P H P. A jakie dodatki do Visual Studio Code? No takie, po prostu P H P Extensions Pack, tutaj będziesz miał debugger, IntelliSense i już możesz zacząć swoją przygodę. Warto tylko zaznaczyć tutaj odpowiednie opcje w ustawieniach. Swoją zabawę zaczynamy od stworzenia różnych plików z rozszerzeniami P H P. I oto podstawy składni P H P. W tym miejscu informuję stronę internetową, przechodzę do trybu P H P i będę tutaj pisał właśnie ten kodzik. Tutaj przy pomocy funkcji echo mogę wyświetlić sobie na stronie internetowej jakiś napis. Jak widzisz, tak deklarujemy zmiennej, ponieważ P H P jest słabo typowalnym językiem, więc nie podaję tutaj, jakiego typu jest ta zmienna. W tym momencie tutaj sobie przechowuję napis. Jak widzisz, tutaj w funkcji nie informuję, co będzie zwracane, ponieważ jeszcze raz, to jest słabo typowalny język, więc nie muszę. Jakoś te dodawanie mi zadziała.
Później wykonam sobie funkcję i wyświetlę rezultat. A rezultat jest następujący. P H P ma mnóstwo pomocniczych metod, na przykład w taki sposób możesz sprawdzić, co zostało wysłane H T T P postem, jaki masz obecny cookie, albo możesz pobrać odpowiedni parametr get. W P H P możemy programować na różne sposoby. Oto przykład funkcji pierwszego rzędu. Oto mamy przykład funkcji anonimowej, która mi zmapuje odpowiednie dwie tablice na jedną nową tablicę. Jak widzisz, to jest ta funkcja anonimowa i mamy oczywiście klasę. Oto ma klasa produkt, która zawiera pole jak cena, kodzik, jest konstruktor. Konstruktor zostanie uzupełniony. Mam tutaj funkcję, która mi zwróci moją cenę. Mogę sobie tą cenę potem zwiększyć. No i mam oczywiście grę komputerową, która dziedziczy po moim produkcie. Konstruktor wywoła, y, konstruktor rodzica. Tutaj sobie przypiszę sobie nazwę, którą to podałem w konstruktorze. No i potem co? Stworzę instancję sobie gry, zwiększę cenę o dziesięć i sprawdzę, czy mam dwieście.
Gratuluję, jesteś w połowie tej taśmy. Zawsze możesz mi pomóc, dodając komentarz, albo lajka, albo subskrypcję. W ten sposób zwiększasz moje szanse, że moje, e, moja sytuacja się polepszy.
Panowie i panie, doszliśmy do JavaScriptu, języka, który jest wszędzie, nawet tam, gdzie go nie trzeba. Został on stworzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przez Brenda Eicha, który był pracownikiem Netscape'a, Mozilla i teraz obecnie jest C E O Brave'a. Stworzył on JavaScript w dziesięć dni. Bardzo ważny język programowania, ale jak widzisz, on się nie patyczkował <laughs> i nie wiedział, jak ważne narzędzie on stworzył. Dlaczego w ogóle powstał JavaScript? Otóż w dziewięćdziesiątym piątym roku była wojna przeglądarek pomiędzy Netscape'em i Internet Explorera, więc, e, Brendan Eich stwierdził, że Netscape musi się czymś wyróżnić na tle Internet Explorera i tak stworzył pierwszą wersję JavaScript w dziesięć dni. Skąd nazwa JavaScript? Otóż w dziewięćdziesiątym piątym roku Netscape chciał się podlizać firmie Sun, dlatego zamiast LiveScripta mówimy na to teraz JavaScript, mimo że JavaScript nie ma nic wspólnego z Javą. Dodatkowo przez wiele lat JavaScript był znienawidzonym językiem programowania. Dlaczego? Teraz być może masz inne zdanie. Otóż potem, po wojnie przeglądarek, JavaScript potrzebował zmian. Tylko kto miał o tym decydować? Internet Explorer, Microsoft czy firma Netscape? Ale zaraz, zaraz, firmy Netscape'a już nie ma, bo Internet Explorer wygrał wojnę przeglądarek. Ale, ale, ale spokojnie. Potem pojawił się Flash i w sumie Flash też miał coś do gadania, też chciał mieć, mieć wpływ na rozwój JavaScriptu. Później pojawił się Firefox i firma Mozilla też chciała mieć coś do powiedzenia, jeżeli chodzi o framework JavaScript. Dodatkowo jeszcze pojawiła się firma Google ze swoją przeglądarką Chrome i ona także chciała mieć swoje trzy grosze, jeżeli chodzi o zmianę w JavaScripcie. W międzyczasie Flash umarł. I tak w dwa tysiące piętnastym roku nastała rewolucja i JavaScript stał się w miarę przejrzystym, czytelnym językiem programowania. Wszystkie firmy się dogadały i tak mamy standard ECMAScript sześć, który co roku jest ulepszany. A jeżeli klasy w JavaScripcie ci nie wystarczają, zawsze masz TypeScripta.
Słuchaj, ja za swoich czasów uruchamiałem przeglądarkę, wciskałem F dwanaście i wpisywałem console logi, tak żeby zacząć swoją przygodę w JavaScriptie. Ale ty możesz to zrobić bardziej po ludzku, zainstalować Node J S-a, tam będziesz miał system paczek N P M, który przydadzą się przy tworzeniu aplikacji w JavaScriptie i w Node J S-ie i potem Visual Studio Code będzie mogli testować, kompilować nasz kod w JavaScriptie bez uruchamiania przeglądarki. Super sprawa, więc zróbmy to. JavaScript jest słabo typowalnym językiem, dlatego możesz robić takie jaja. JavaScript jest językiem dynamicznym, znaczy to, że nie musisz tutaj podawać typów, tak samo przy samej funkcji nie musisz podawać typu, który będzie zwracany. Jeśli chodzi o deklarację zmiennych, w JavaScriptie robimy to na, na dwa sposoby. Jaka jest różnica pomiędzy varem a letem? Otóż let szanuje bloki kodu i jego zasięgi, natomiast var nie. Dlatego na przykład w tym momencie będę miał błąd, ale w tym momencie niestety nie. Od czasu tej rewolucji w roku dwa tysiące piętnastym JavaScript obsługuje klasy. Oto moja klasa produkt, jak widzisz, ona ma konstruktor, tutaj mi utworzy pole dla mojej ceny, tutaj mam metodę, funkcję, która mi zwiększy moją cenę o wartość, którą tutaj podam. Utworzyłem sobie kolejną grę, która dziedziczy po moim produkcie, tutaj wywołuję konstruktor mojego rodzica, przypisuję sobie nazwę, wszystko się zgadza, tworzę sobie instancję mojej nowej gry do mojej zmiennej, zwiększam sobie cenę o jeden i w console logu powinien mieć dwieście. JavaScript ciągle się rozwija, a to znaczy, że dochodzą do niego nowe funkcje. Oto przykład takiej funkcji, jeżeli chodzi o tablicę. Funkcja push doda mi te zwierzątka do tej tablicy, będę miał zupełnie nową tablicę zwierząt. Tutaj z tego napisu tworzę sobie tablicę przy pomocy funkcji from. Tutaj będę miał dwie tablice kotów i psów i je złączę przy pomocy funkcji concat. Tutaj będę miał sprawdzenie, czy moja tablica zawiera tylko ludzi, sp-, sprawdzając taki warunek i niestety będę miał fałsz. Tutaj moja metoda wypełni moją tablicę w odpowiedni sposób drzewkami. Tutaj moja metoda s-, przefiltruje moją tablicę i znajdzie mi tylko pojedyncze osoby. Tutaj mam metodę, która mi spłaszczy moją tablicę. Jeżeli mam tablicę w tablicy, to będę miał już tylko jedną tablicę elementów. Tutaj mogę sprawdzić, czy moja tablica jedzeń zawiera mi tutaj pączka i tak rzeczywiście ona zawiera. Mogę potem złączyć moją tablicę jako jeden napis, jakąś sieć na przykład laptopów. Tutaj mam przykład mapowania, że mam małpy i chciałbym do każdego elementu dodać banana i w ten sposób to tak zrobię. Tutaj mam króliczki, mogę odwrócić kolejność tablicy, tak żeby jeż na początku był jako pierwszy element. Tutaj mogę slice'ować swoją tablicę i skreślić tak, żeby miał tylko ten dokument. JavaScript ma swój własny odpowiednik wyrażeń lambda, czyli funkcję strzałkową. Jak widzisz, ta funkcja mi zwróci tutaj sumę, ta funkcja strzałkowa mi pomnoży liczbę razy dwa i tak mogę ją tutaj wykonać, a ta funkcja strzałkowa nic nie przyjmuje, ale wyświetla napis daj komentarz, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważne. I jak JavaScript obsługuje asynchroniczność? No przy pomocy obietnic i async i awaita. Ta obietnica, jak widzisz, wykona się dopiero po sekundzie i wyświetli mi napis A. Tutaj wczytam sobie samochody i to wyświetli się dopiero po dwóch sekundach, a ta ostatnia metoda wczytywania filmów wykona się dopiero po trzech sekundach.
I żeby nie blokować sobie wątku głównego, mogę przy użyciu async i awaita wykonać sobie te metody asynchronicznie i kiedy wszystkie one mi się wykonają, to je sobie zwrócę. I zobaczmy, jak to działa. Teraz przechodzimy do języka C Sharp, tego, którego złączył wszystko, co najlepsze z różnych języków programowania w sensowną kupę. Zobaczmy. Ale najpierw pomówmy o Javie. Otóż Microsoft stworzył własną wersję Javy, nazwał to Visual J plus plus albo J Sharp i miał własną maszynę wirtualną Javy. Oczywiście firmie Sun to się nie spodobało, że Microsoft sprzedaje taki produkt, więc Sun pozwał Microsoft i ten pozew ciągnął się latami, a w międzyczasie Microsoft miał pewien ambitny pomysł, żeby stworzyć platformę kropka net, gdzie będzie unifikacja różnych języków programowania i różnych frameworków. Okej, ale pojawił się pewien problem, ponieważ Java nie mogła być już używana w dotnecie jako J Sharp albo J plus plus, no to pomyśleli sobie, że stwórzmy więc swoją Javę z laskami i wódką, tylko nie nazwijmy tego J Sharpem, bo nie chcemy być pozwani do sądu. Znowu. <laughs> C Sharpa stworzył Anders Hejlsberg w dwa tysiące drugim roku. On jest także twórcą Turbo Pascala, jest on głównym architektem Delphi oraz przyczynił się do stworzenia TypeScripta, więc to jest super koleś. I C Sharp nie został już pozwany do sądu, ponieważ firma Microsoft i Sun dogadali się za grube miliony w dwa tysiące czwartym roku. Dodatkowo warto zaznaczyć inną kolorową postać bardzo ważną dla języka C Sharp. Jest to Miguel de Icaza, który stworzył Mono i on zasiał pomysł C Sharpa, który działał wszędzie, nie tylko pod systemem Windows. Po co programować w C Sharpie? Jeśli chodzi o oferty pracy, to zobaczysz, ile firm stworzyło stronę internetową albo web A P I w A S P kropka necie, więc na pewno nie zbankrutujesz, inwestując w ten framework. Dodatkowo możesz zainwestować w Xamarin. Jest to framework, który pozwoli Ci pisać aplikacje równocześnie na Androida, na iOS-a w C Sharpie. Dodatkowo masz świeżą nowość Blazora, który nie tylko przy pomocy WebAssembly stworzy Ci stronę internetową, ale być może w przyszłości będzie utworzyć Ci aplikację desktopową, coś lepszego niż W P F i Windows Forms. Przejrzałem różne statystyki i C Sharp nigdy nie jest na pierwszym miejscu, ale warto także zaznaczyć, że nigdy nie jest ostatni. Dlatego na tle wszystkich innych języków programowania moim zdaniem radzi sobie całkiem dobrze. Warto także zaznaczyć, że C Sharp stworzył Stack Overflow właśnie w A S P kropka necie. Dodatkowo, czy C Sharp uruchomi się wszędzie? Obecnie tak, ale warto to samemu sprawdzić, czy twój kodzik uruchomi się pod Linuxem, pod Androidem czy pod Mac O S-em. Czy C Sharp jest open source? To troszeczkę bardziej skomplikowane pytanie, ponieważ z tym są troszeczkę konflikty. Bo otóż ty jako programista na przykład chciałbyś napisać grę komputerową w Unity przy pomocy C Sharpa, to warto zaznaczyć, że Microsoft chce także na tym C Sharpie zarobić. Stąd właśnie promowanie Visual Studio, które jest płatne, oraz Azure. Obecnie mamy wersję dziesiątą C Sharpa i gdybym miał ci opisać jego składnię, to bym powiedział, że jest to połączenie pierwszych wersji Java, Minimalnej aplikacji Go oraz F-Sharpa i jego pomysłów na język funkcyjny. Mamy także wysokopoziomowe bariery, czyli oczywiście garbage collector, który za ciebie posprząta, więc nie musisz się martwić o pamięć <laughs> zazwyczaj. Mamy sprawdzanie w trakcie kompilacji kodu, czy typy się zgadzają, no i mamy także refleksję, podobnie jak w Javie. Jaki to jest język? Czy to jest język obiektowy, czy to jest język funkcyjny? Jest to język hybrydowy, który łączy oba światy, chociaż nie możesz w pełni programować funkcyjnie, więc nie pomyśl sobie, że to jest jak Haskell. Jak już widziałeś wcześniej, napisaliśmy wiele przykładów z różnych języków programowania wewnątrz Visual Studio Code, ale z jakiegoś powodu w C Sharpie bardzo kiepsko się programuje wewnątrz Visual Studio Code i moim zdaniem jest to oczywiste, że Microsoft, który jest twórcą obu tych programów, chce się po prostu zachęcić do zainstalowania Visual Studio, żebyś mógł programować tak najlepiej w C Sharpie dziesięć. Do celów komercyjnych i tak byś musiał zapłacić za Visual Studio, więc zawsze możesz zainstalować Ridera, który także jest płatny, ale być może jest to dla Ciebie lepsza alternatywa. Wciąż jednak możesz zainstalować Visual Studio dwa tysiące dwadzieścia dwa wersję Community, która jest darmowa dla celów niekomercyjnych i w ten sposób wszystko będziesz miał, co Ci jest potrzebne do tworzenia aplikacji w C Sharpie. Swoją przygodę w C Sharpie warto zacząć od aplikacji konsolowej. C Sharp jest językiem obiektowym, znaczy to, że mamy klasy. Jak widzisz, to jest konstruktor mojej klasy, który przyjmuje tutaj cenę. Tutaj jest, mamy właściwości, coś czego nie ma w Javie. I tutaj te pole zostanie przypisane do mojej właściwości. Mamy oczywiście dziedziczenie. Jak widzisz, mam tutaj grę, która dziedziczy po moim produkcie. Wywołuję tutaj konstruktor rodzica, przepisuję sobie tutaj nazwę i mam kolejną tutaj właściwość. W C Sharpie także mamy rekordy, które na pierwszy rzut oka wygląda jak krótsza forma pisania klasy, ale to nieprawda, bo mamy więcej w nich metod. Tutaj możemy także zobaczyć, jak tworzę sobie instancję mojej gry. Tutaj podaję cenę, tutaj podaję sobie nazwę, a później mogę to w taki sposób wyświetlić sobie w konsoli. W C Sharpie oczywiście możemy także programować w stylu funkcyjnym, znaczy to, że mam anonimowe metody oraz wyrażenie lambda. Te wyrażenie lambda wygląda, jak widzisz, w taki sposób. Mamy także delegaty generyczne, które pozwalają mi później te wyrażenia lambda, anonimowe metody przetrzymywać w formie zmiennej. Tutaj mam informację, co powinno być zwracane, tutaj co powinno być przyjmowane, a delegata actions trochę się różni od delegaty func, bo ona nie powinna nic zwrócić, tylko przyjmować takie dwa parametry i jak widzisz, to sobie wyświetlę później w konsoli. C Sharp oferuje mnóstwo gotowych kolekcji i trzeba tworzyć swojej własnej. Mamy tutaj na przykład listę elementów, mamy tutaj słownik, gdzie kluczem jest liczba całkowita, a wartością jest napis. Mamy oczywiście kolejki i stos oraz wiele różnych innych kolekcji. A kto rozpoczął trend słów kluczowych async await? Otóż C Sharp. Jak widzisz, mam tutaj przykład użycia słów kluczowych async await. Będę co sekundę pisał sobie w konsoli tutaj jedynkę. Mam drugą metodę, która zrobi dokładnie to samo i mam trzecią metodę, która zrobi dokładnie to samo, ale już synchronicznie, czyli powinno to zablokować wątek. Jednak tak się nie stanie, bo moje dwie inne metody są asynchroniczne. Je odpalamy i zobaczmy, co się stanie w konsoli. I mamy tutaj mały wyścig szczurów, jeśli chodzi o wątki, ale ponieważ mimo że jedna operacja jest synchroniczna, a dwie inne nie są, no to one wzajemnie się nie blokują.
I pora na ostatni język programowania, który dzisiaj omówimy, czyli język Go, który jest bardzo prosty, wydajny i nic dziwnego, że jest opisywany jako język C dwudziestego pierwszego wieku. Jeszcze raz Ci powtórzę, został on stworzony z myślą o prostocie i wydajności, dlatego nazywamy go Go, a nie Golang. W pomocy języka Go został utworzony Docker, CockroachDB oraz dgraph. Język Go powstał w dwa tysiące siódmym roku w firmie Google przez legendę programowania Kena Thompsona, który także jest wynalazcą języka C i B. W dwa tysiące dwunastym roku jako język open source został wydany język Go w wersji pierwszej. Język Go jest skompilowany na język maszynowy, co z punktu widzenia innych języków programowania nie traci on czasu na interpretację. Język Go chwali się tym, że dzięki analizie zależności szybko się kompiluje. Język Go jest językiem statycznym, ale zarazem oferuje Ci tobie type interface, dzięki temu możesz utworzyć zmienną bez podawania jej typu. Język Go wspiera system modułów, które są łatwe w imporcie i łatwe w eksporcie. Jak zacząć przygodę z językiem Go? Bardzo proste. Pobierasz instalkę, instalujesz i jedziemy. W Visual Studio Code tworzysz plik z rozszerzeniem Go, potem dodajesz package main, żeby utworzyć funkcję główną, która się uruchomi w trakcie startu Twojego programu. Potem możemy zaimportować paczkę, która pozwoli nam wyświetlać elementy w konsoli i później możemy zadeklarować nasze pienne-, pierwsze zmienne, zadeklarować zmienne w inny sposób, a później wyświetlić to, co napisaliśmy w naszej konsoli i pamiętaj, żeby dodać mi komentarz. A teraz uruchomimy tę aplikację, żeby zobaczyć, jak ona działa. Skompilujmy więc nasz kodzik, wpisując nazwę naszego pliku. Potem wygeneruje się nam plik exe, który będziemy mogli uruchomić. Oczywiście standardowych paczek w języku Go jest dużo więcej, możemy na to tutaj zobaczyć. Mamy tutaj na przykład paczkę do obsługi H T M L, mamy tutaj paczkę do obsługi obrazków, mamy tutaj paczkę do obsługi matematyki, mamy tutaj paczkę do obsługi ruchu sieciowego, do regexów i tak dalej, i tak dalej. Nie sugerujcie się także moim kodem, bo tutaj semikon w tym języku programowania nie jest potrzebny. Jak w każdym języku programowania mamy oczywiście tutaj tablice, słowniki, pętle oraz warunki if else. Język Go pozwala Ci także przechowywać miejsce w pamięci danych zmiennych bez arytmetyki, która zazwyczaj tworzy więcej problemów. I w języku Go przy pomocy Go Routine możemy stworzyć wiele zadań, które będą działać asynchronicznie. Mamy tutaj wywołanie najpierw bezpośrednie, potem mamy tutaj wywołanie Go Routine, mojej fun-, funkcji f, a później mimo tego, że zatrzymam tutaj wątek główny, to nadal w konsoli będą mi się wyświetlać wartości.
To za mało. To za mało, żeby moje tortury mogły się skończyć. Pomyśl sobie, ile języków programowania jest do omówienia, ile frameworków jest do pokazania. Aż się nie mogę doczekać, aż ci je pokażę i być może e, ktoś mi pomoże w tej sytuacji. Swoją drogą, czy wiesz, że mam dzisiaj trzydzieste trzecie urodziny? Tak jest, dzisiaj jest dwunastego listopada. Zawsze możesz mi pomóc, dając komentarz, albo subskrypcję, albo lajka. Dzięki za sugestie, jeśli chodzi o jakie języki programowania powinniśmy jeszcze omówić. Na pewno zobaczymy się w następnej taśmie. A ja życzę Ci powodzenia, miłego dnia i się trzymaj. I się uśmiechnij, bo na pewno jesteś w lepszej sytuacji niż ja. Do zobaczenia.